Dzień dobry, drodzy widzowie.
Dzień dobry.
Jak widzicie, jestem nadal w Opolu, mimo że to jest już film wypuszczony po czasie, ale cały czas kręcimy w tym samym miejscu, w tym samym czasie. Na poprzednim filmie Piotrek podniósł sto osiemdziesiąt kilo w przysiadzie, więc progres jest dosyć znaczący. A dzisiaj będziemy maksować jego martwy ciąg. Ostatnio zrobił dwieście kilo, e, tylko że była sztanga deadliftowa, dobre ciężary. Zobaczymy, jak to dzisiaj pójdzie. Mam nadzieję, że podniesie cokolwiek więcej. I mam nadzieję, że uda się tutaj z tych ciężarów wsadzić coś więcej niż dwieście kilo na sztangę, bo e, ciężary są głównie crossfitowe.
Crossfitowe, tak.
Więc zobaczymy. Będziemy robić, co się da, a tymczasem oglądajcie i patrzcie, e, jak silny i piękny jest Piotr. Pamiętaj o tych wszystkich elementach, czyli napięcie brzucha, zaciągnięcie i jebnięcie w podłogę. Wdech? Tak. Po, wde- po wdechu delikatnie się obniż. Daj dupę do góry, będzie ci łatwiej nabrać wdech. Wdech. Obniż, naciągnij, jeb.
Powiedz mi, Michał, sześćset, sześćset z mojej kategorii to coś powalczę, czy nie powalczę? No to myślę, że jestem w stanie gdzieś tam zrobić jeszcze.
Nie no, musisz zrobić więcej.
Więcej?
Wiesz, jak to dużo zmienia na przykład koszulka, która nie jest śliska, pas, który jest gruby, ochraniacze, które ci tutaj, wiesz, ściskają trochę kolano.
Wierzę, wierzę, bo dzisiaj widziałem.
Dodaje ci, to może samo bezpośrednio nie przekłada się, żebyś podniósł więcej, ale daje ci komfort, łatwiej ci jest się napiąć e, i po prostu, wiesz, podnieść, podnieść więcej w łatwy sposób, bo, bo czujesz się komfortowo.
Komfort. Mhm.
Wiadomo, że minimalnie to i tak troszeczkę pomagają te rzeczy, ale sam komfort dużo daje. sto dwadzieścia kilo teraz mamy, zrób sobie teraz cztery razy. Nie będziemy tej rozgrzewki przyciągać w nieskończoność, no bo jesteś rozgrzany po siadach, prawda?
Tak jest.
Hop, tak. Bardziej naciągnij niż szarpnij. Wdech. Tak. I ostatni. Hop. Dokładnie. Dobra, sto pięćdziesiąt kilo trzy razy zrób, Piotrek, dobra?
Dobrze.
I tak samo. Podchodzisz i troszeczkę mocniej naciągnij najpierw, bo lecisz do przodu. Hop, o, lepiej. Jeszcze raz. sto siedemdziesiąt kilo, robimy to na raz i teraz dochodzimy już do coraz większych ciężarów. Jep, tak, opuść.
Ale odkładaj na ziemię, bo jak sobie będziesz nawyk tego wyrzucania, to na zawodach podniesiesz dużo i w euforii wypuścisz sztangę i będziesz miał no lifta.
Dobrze. Nie, nie można?
Nie można.
Aha, to nie wiedziałem nawet, no to dobra.
Możesz z pełną prędkością uderzyć o ziemię, ale musisz trzymać sztangę.
W ziemię albo się trzymać. Dobra, dobra, nie wiedziałem, nie miałem pojęcia o tym.
E, I szkoda, że nie miałeś tych ciężarów wcześniej, bo prawdopodobnie sztanga by mniej chybotała i byś, i byś w przysiadzie zrobił więcej.
Też tak myślę, no. To Grzesiek mówił o tym też, no, też tak myślę, nie? Bo tak była cała sztanga nałożona i...
Dobra, po kolejnej dziesiątce dajemy.
Ale i tak jestem zajarany, bo poszło, wiesz.
Dobrze, pamiętaj o wszystkich etapach.
Dobrze.
Powietrze w brzuch, obniżenie i jeb. Tak. Nie wyrzucaj sztangi.
Tak, przepraszam.
Dobra, zobaczcie, teraz będziemy mieli dwieście dziesięć kilo, czyli więcej niż robił na deadlift barze. I myślę, że zrobi spokojnie.
W, w sobotę zrobiłem, nie?
A czy coś więcej, to zobaczymy.
Tylko w sobotę ja swoją, swoją techniką to robiłem, wiesz, tak, żeby, żeby tylko wy, wypierdolić to, nie?
Teraz pierdolisz, tylko że ładniej. Wiecie, dwieście dziesięć kilo to podnoszą kobiety. Ostatnio na zawodach jedna dziewczyna ważąc niewiele ponad sześćdziesiąt siedem i pół kilograma podniosła dwieście kilogramów. Więc jeżeli Piotrek nie podniesie tego dwieście dziesięć, to możecie go hejtować z czystym sumieniem i każdy hejt na Piotrka będzie polajkowany osobiście przeze mnie i przez całą ekipę S F D.
Szymon, wiesz, że tego ma nie być, k***a, nie?
Pamiętacie, jak na ostatnim filmie musiałem p***ć Piotrka, żeby podniósł dwieście kilo? Odgrażał mi się i cały czas podchodził, mówił nie podniosę, nie podniosę. A teraz sam nałożył dwieście dziesięć kilo i mówi, że to wyje z tego pewien. Więc go nie wpiam. Patrzcie, zobaczmy.
Będzie wy... Tak jest. Podnosimy to.
Mocno, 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 mocno! Tak?
Mamy to. Lekko nie było, ale poszło.
dwieście dziesięć w martwym ciągu, czyli dziesięć kilo więcej niż tam chyba jakieś półtora miesiąca mhm.
Tak.
temu, <clears throat> kiedy, kiedy sprawdzaliśmy. Myślę, że poszłoby więcej, ale to byłoby bezsensowne, bo tak, nagrywamy to dzisiaj, dzisiaj jest wtorek, a w sobotę Piotrek nie wiedział, że będziemy robić maksy i zrobił sobie maksy też samemu, więc bezsensowne by było teraz cokolwiek dalej e, robić, próbować.
Próbować.
Mamy teraz jakiś pogląd na to, co tutaj trzeba poprawić, bo też dawno nie widziałem mm, przysiadów, dawno nie widziałem martwego ciągu u Piotrka. E, w kolejnych filmach będziemy przedstawiać jakieś e, recepty na to, żeby mu było wygodniej i swobodniej dźwigać, żeby był sztywniejszy,
Tak, bo to jest główny problem, nie? Nasz tak.
żeby mu było też komfortowo, bo tak jak Piotrek sam mówisz, nie?
Główny problem, tak, tak, że, że, że nie, nie, nie potrafię utrzymać tej sztangi na plecach, nie? Bo mnie gdzieś tam...
I Piotrek nie pisze do mnie wtedy, tylko robi po swojemu.
Więc ten problem zamiast się naprawiać, no to po prostu stoi w miejscu. Ale jest silniejszy, więc to cieszy.
Tak, zrobiliśmy, zrobiliśmy dzisiaj w sumie trzydzieści kilo na, na plusie, nie?
No, więc e, następnym razem myślę, że będzie znacznie lepiej i więcej. I też chciałbym, żebyśmy to zrobili w takich ciężarach i sztangach już zawodniczych, nie?
I w sprzęcie.
I w jakimś tam pasie, owijkach, może neoprenach, jakbyśmy jakieś tam dorwali i wtedy myślę, że możecie e, śmiało oczekiwać jakiegoś bardziej spektakularna, spektakularnego efektu.
Tak, będzie tylko lepiej już teraz.
No i jeszcze wbicie dziesięć tysięcy łapek w górę i Piotrek zrezygnuje z treningów bokserskich, żeby zostać trójbojową świnią.
I dostanie sprzęt za darmo.
Nie, to w poprzednim filmie. <laughs> dziesięć tysięcy łapek w górę, Piotrek rezygnuje z boksu i zostanie prawdziwym trójboistą, knurem i grubą świnią.
Tak jest. Dziękujemy.